Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę, jak przygotować uniwersalną przyprawę typu Vegeta. Do przygotowania tej przyprawy potrzebujemy suszonych warzyw. Ja warzywa sama ścierałam na tarce i suszyłam na blaszkach. Por i cebulę pokroiłam na takie plasterki wiórka. Tutaj mam przygotowane siedemdziesiąt pięć gram selera, do tego siedemdziesiąt pięć gram pora, po sto gram marchewki, pietruszki i cebuli, do tego sto pięćdziesiąt gram soli himalajskiej, pięćdziesiąt gram kurkumy i tutaj mam dwadzieścia gram zioła prowansalskiej, dwadzieścia gram lubczyk i do tego dziesięć gram suszonej natki z pietruszki. Dodatkowo dodaję sześć liści laurowych, dwadzieścia ziarenek ziela angielskiego i dziesięć gram pieprzu. Te wszystkie składniki muszę zmielić. Ja mielę w młynku do kawy, także po kolei wszystko będę teraz mieliła. Wszystkie przemielone warzywa przesypuję do jednej miski. Wszystkie składniki zmieliłam. Teraz muszę je wymieszać. Różne kolory, to nam się wszystko ładnie połączy. Pachnie niesamowicie. Tak przygotowaną przyprawę umieszczamy w słoiku. Możecie spokojnie przechowywać ją kilka miesięcy w szczelnie zamkniętym słoiku. U mnie znika bardzo szybko, robię dość często tą przyprawę, ponieważ używam ją do wszystkiego. Dodaję do zup, do rosołu, przyprawiam nią mięso. Tą przyprawę, jeżeli zrobicie sobie taką dużą porcję, możecie spokojnie podzielić ją na połowę i do, na przykład do jednej porcji dodać sobie jeszcze suszoną paprykę, czosnek suszony i wtedy używamy tylko do mięsa czy sosów, ponieważ z papryką nie nadaje nam się już do rosołu czy do zup. Ale to już według uznania. Jeżeli lubicie jakieś jeszcze inne zioła, też można spokojnie do, dodać i wszystko będzie na pewno smakowało wyśmienicie. Jeżeli podobał się Wam filmik, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do usłyszenia.